Thank <laughs> you. Dzień pieska Banti. W krainie zabawek jest piękny dzień, a Nodi dobrze się bawi jeżdżąc swoim małym samochodzikiem. Dzień dobry, pani Skity. Witaj, Nodi. ブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウンブラウン Cześć, Tessie, mam dla ciebie przesyłkę. A, to pewnie farby, które zamówiłam. Dzięki, Nodi. Proszę. Nodi, mógłbyś dla mnie coś zrobić? Czy Bumpy mógłby pobyć dziś z tobą? Mam tyle rzeczy do zrobienia, a on ciągle chce się bawić. Nie ma sprawy. Hej, Bumpy. Chciałbyś ze mną pojeździć? O. To, to chyba znaczy tak. Do zobaczenia, Tessie. <grywka> <grywka> Mam coś dla pana, proszę. O, to na pewno mój nowy gwizdek. Nikt nie wie, kto zabrał ten placek pannie różowej kotce? Ja wiem go, bo. To my. Wiesz, Nodi, gwizdek jest mi bardzo potrzebny w pracy. Dmucham sobie w ten gwizdek. No i mówię. Stać w imieniu prawa! E, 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 mówiłem właśnie chytrusowi, żeby nie brał tego placka. E, e, placka? A potem gwizdze jeszcze raz i mówię tak ostrym głosem: Teraz pójdziesz do więzienia! Tak jest! Gdzie jest ten policjant? Jejku! Tak! Ten gwizdek jest mi bardzo potrzebny. Hej, oddaj mi go, Bumpy! Chytrus, hmm? hmm, to więzienie jest bardzo dziwne. Patrz go, bo. Skittles. Teraz będę musiał oddać mój nowy gwizdek do czyszczenia. Na drugi raz uważaj! Bumpy na pewno nie chciał połknąć pana gwizdka. To był wypadek. Lepiej wyprowadź go na zewnątrz, zanim wyrządzi więcej szkód. Przepraszam, przejście. Na dzisiaj koniec z psotami Bambi. Hej, przestań machać ogonem, kiedy ruszam palcem. No, wskakuj. Przepraszam za wszystkie kłopoty. Dzień dobry, panie Sparks. Hej, widział pan panią Skittle? Jej dzieci są w całym mieście. Myślę, że na pewno stoją w kolejce po lody. Proszę, mam dla pana przesyłkę. O, to pewnie paczka z częściami, które zamówiłem. Przed otwarciem lubię zgadywać, co jest w środku. Wyciągnijcie mnie! O! o, chyba lepiej będzie, jak wyprowadzisz stąd Bumpiego. Przecież on nie chciał tego zrobić, panie Sparks, to był wypadek. Możliwe, ale jednak zabierz go stąd. Będzie mi się pracowało o wiele lepiej, jeśli Bampiego tutaj nie będzie. Hm. Dobrze, chodź, Bampi. Nie masz dzisiaj za dobrego dnia, prawda, Bampi? Nie martw się, jeszcze będzie lepiej. Już wiem. Przyniosę nam lody! Zaczekaj na mnie, Modi! O, to pana ulubiony przysmak, panie Dżambo! Potrójna porcja lodów czterosmakowych w roślinie! Niedobry babi! W porządku? Byłoby, gdyby ten pies stąd poszedł. Ale Bumpy starał się być miły. Nie chciał zrobić nic złego. Pan kotko, znalazłem placek przy posterunku i zastanawiałem się, czy on nie jest pani. Hmm. Najpierw zamiast zagubionym plackiem zajmę się tym bałaganem. Nie ma wątpliwości, kto tu nabroił. Bampi nie chciał tego zrobić. To był wypadek. Ostrzegam, że jeżeli Bampi jeszcze raz coś dzisiaj zmaluje, to uwiąże go na smyczy. O, chodź Bampi. Się być ostrożniejszy, bo inaczej będziesz miał duże kłopoty. Czasem coś wylewa się, coś się łamie, coś się gnie. Każdy miewa takie dni, że coś psuje nawet ty. Każdy miewa takie dni, że coś psuje nawet ty. Witaj, nodi! Dzień dobry, Bumpy! Łoty! To znowu ty. Dosyć, muszę uwiązać cię na smyczy. Bampi nie zrobił nic złego. Tak właściwie to wręcz bardzo dobrze, że on to zrobił. E, nie rozumiem. Ustawiliśmy się w długiej kolejce i chcieliśmy się złożyć jak domino, ale nie miał kto nas popchnąć, aż w końcu przyszedł Bampi. Tym razem Bampi nic nie nabroił. Pomógł im. No cóż, w takim razie w porządku. Bumpy, dobra robota. O nie, tylko nie to! O. Dobry wiesy!